No to witajcie w sezonie dwadzieścia pięć. Już tak oficjalnie w sumie. Bo wysiewam dzisiaj popiół drzewny. W sumie skończyłem. Zobaczcie, no dosyć coś tam leży. Bardziej widać jest tak, takie place. No ale to jeszcze się tam troszeczkę, może jeszcze trochę mi to zostało. I teraz tak, jeżeli chcecie, żeby jakiś tam mały nawóz, można powiedzieć, został, to nie wyrzucajcie popiołu, nie oddawajcie go do, że tak powiem, recyklingu, tylko po prostu sobie składujcie jak obornik czy kompostownik na kupeczkę przez zimę i wczesną wiosną, początek lutego, wysiejcie sobie na działki i to wam się odwdzięczy. Także ja już to praktykuję trzeci rok i no zbiory są troszeczkę lepsze niż bez tego. Niż bez tego potas, no popiołu, bo tam macie potas, fosfor, wapń chyba i coś tam jeszcze, także takie małe elementy, które są mega potrzebne. No kurde, powiem wam, dzisiaj ładne słońce i dosyć ładnie to się zapowiada, chociaż chyba ostatni dzień dzisiaj takiego słońca, bo idzie znowu jakieś ochłodzenie, zima chyba przyjdzie. No, także tak to wygląda. No już, ja już tu powoli dostaję jebla, <laughs> można powiedzieć, bo chodzę, patrzę, czy idzie wbić szpadel. O, i chuj, jeszcze, jeszcze trzeba czekać, a mamy już posypane wapno. Eee, dolomit, jak widzicie, jest popiół. No i chciałem to już ruszyć, ale przyszły takie mrozy, że dajcie spokój. Niby, że puściło, a jeszcze nie do końca. I chuj, trzeba czekać. Ścieżka jest. No, kurwa.
No dobra, to witajcie serdecznie w kolejnym vlogu. Nie wiem, czy to będzie motoryzacyjny, czy jako co. E, bo za bardzo nie ma co nagrywać, bo ze względu na to, że przyszedł mróz i go dosyć no trzyma już. Powoli odpuszcza, także miejmy nadzieję, że znowu coś tam będę mógł porobić. Ani nie mogę dzisiaj w polu, bo wszędzie skuło. Także to wziąłem się za przygotowania razem z tatą. Na początku wzięliśmy sobie ciągnik. A teraz tutaj, jak widzicie, wypuściłem moją czarną bestię na łono natury. Nie wiem, wprawdzie to ona już nie pamiętam kiedy <laughs> ostatnio jechała. Była wypuszczona w trasę. Więc, a że wymienię jeszcze olej przed sezonem, takim do jazdy i no w pole, no to po prostu ją ogrzeję, wygrzeję. Jak zagrzeje się ładnie, to wrzucimy olej. Także no co, właściwie pora już taka, jak widzicie, przed osiemnastą, ale jeszcze jest widać co nieco, także no a przy okazji e, tutaj małe D B L takie przed sezonem, żeby już nie odpuszczały, muszę zrobić, bo tak to się prezentuje. A mianowicie możecie teraz zobaczyć e, go po tych, e, po tym przodzie, którym sobie zrobiłem, czyli jak widzicie, taką skrzynkę sobie zrobiłem. Dostał nowe światła. Naprawdę lepiej to bije, tylko coś mi tutaj jedna obrysówka ta mała się nie pali, coś chyba się ee, podejrzewam jakiś ee, no jakiś po prostu silnik musiał chyba się odczepić. Tam były z tym problemy, także na chwilę sobie to zrobię. Eee, tutaj coś ma po kukurydzy, no też jeszcze o, zobaczcie, no, no nie idzie jeszcze kopać. Także no praktycznie powiem wam, że dwudziesty drugi luty, a tu takie mrozy, że praktycznie ostatnie roki były takie, że już no można było wjechać w pole, ale w tym roku to oj, tak podejrzewam, że początek marca też będzie ciekawy, więc no tak to wygląda, także linia sobie chodzi ładnie, puka, tylko muszę jeszcze wymienić akumulator, bo ee, cały czas się nie ładuje, ma problemy z odpalaniem. Muszę ją wykopać porządnie, bo no to pracowała w błocie bokiem, ona jeździła. I tak została, także nie myję na razie, dopóki nie mrozy. Będzie tak może woda wyjdzie trochę elektroniczne, będzie rosła i lepiej kopać drogę. Przyzwyczajam, także no to jadę do domu. Yy, jadę do domu, ogarniam ją trochę. Tak to wygląda.